Smashing Machine to najnowszy film w reżyserii Benny'ego Safdiego, który jest bratem Josha Safdiego. Ta para nakręciła kilka lepszych i gorszych moim zdaniem filmów, ale jako duet są dość rozpoznawalni, a ostatnio się rozdzielili. Jeden kręci filmy, drugi kręci filmy. Smashing Machine właśnie trafiło do naszych kin, a pod koniec tego roku będziemy mieć film Josha Safdiego, który będzie nazywał się Wielki Marty. Lola, będziesz tyłkiem tu siedziała? O Jesus, no dobra, niech będzie. Także jeśli ktoś lubi Safdich, no to to jest rok dla Was. Wracając do filmu Smashing Machine, to jest ten głośny film od A dwadzieścia cztery, w którym główną rolę zagrał Dwayne The Rock Johnson. W roli, która ma mu przynieść nie wiadomo jaką chwałę i nie wiadomo ile Oscarów. Pożyjemy, zobaczymy. A na ekranie oprócz The Rocka zobaczymy Emily Blunt, Ryana Badera i Base'a Ruttera. Mistrz mieszanych sztuk walki Mark Kerr musi poradzić sobie z wewnętrznymi demonami i kryzysem w związku, by być gotowym do walki o najważniejsze trofeum w karierze. Tak jak powiedziałam, to jest film, przy którego stworzeniu wzięło udział A dwadzieścia cztery, które ja zawsze mówię, że bardzo lubię, ale na przestrzeni ostatniego roku jest słabiej. Chciałam powiedzieć słabo, ale na razie umówmy się, że jest słabiej. I tak na dobrą sprawę, jeśli miałabym wskazać jakąś jednostkę, która powoli zakrada się na podium w miejsce A dwadzieścia cztery, to byłby to Neon, jeśli chodzi o dystrybutorów filmów, które jakoś tak wpadają ostatnio w moje gusta. Ale nie poddajemy się, ale bywa różnie. Tak jak powiedziałam jeszcze, zanim będziemy rozmawiać o samym filmie, to ostrzegałam, że październik będzie taki sobie dla mnie, jeśli chodzi o publikowanie recenzji na tym kanale, bo strasznie dużo się dzieje, za co bardzo Was strasznie przepraszam, ale naprawdę to są <laughs> ważne rzeczy. I właśnie przez częściowo te ważne rzeczy dostajecie recenzję filmu Smashing Machine, a nie recenzję filmu Czarny Telefon dwa, bo w moim kinie po prostu leciał wcześniej seans filmu Smashing Machine, nie leciał wcześniej Czarny Telefon dwa, więc wybrałam to, co mogłam. To nie zmienia faktu, że chciałam obejrzeć ten film, miałam go na swoim radarze, byłam ciekawa, co też pokaże The Rock innego niż do tej pory, bo umówmy się, że ostatnie filmy z The Rockiem to takie są na jedno kopyto. I na moim kanale na pewno znajdziecie przynajmniej trzy recenzje filmów właśnie z Dwaynem Johnsonem. No i we wszystkich tych filmach wiadomo, że jak jest The Rock, to on będzie grał The Rocka. A w tym filmie byłam pozytywnie zaskoczona, bo miałam wrażenie, że wreszcie Dwayne Johnson zniknął w jakiejś roli, takiej bardziej dramatycznej roli i pokazał tym samym coś innego niż zazwyczaj. I warto tutaj zaznaczyć dla tych pięciu ludzi, którzy nie zdają sobie z tego sprawy, że historia opowiedziana w filmie Smashing Machine jest oparta na faktach, oparta na dokumencie poświęconym właśnie Markowi Kerrowi, który był właśnie zapaśnikiem mieszanych stylów walki i większość tych rzeczy, która jest pokazana w filmie, no to przydarzyła mu się w mniejszym lub większym stopniu. Wiadomo, ponieważ jest to film fabularny, no to pewnie cała masa rzeczy jest podciągnięta. Nie doktoryzowałam się z biografii Marka Kerra, więc nie jestem w stanie wychwycić, co tutaj jest podciągnięte, a co jest oddane w miarę, że w rzeczywisty sposób. I też nie jestem przez to w stanie ocenić, jak Dwayne Johnson zagrał Marka Kerra, ale przynajmniej było to coś spójnego i interesującego. I podoba mi się dualizm ogólnie samego Marka Kerra, w tym, że z jednej strony on jest zapaśnikiem, a z drugiej strony może nie tyle jest jakimś wielkim intelektualistą, ale widać, że ma tam więcej niż dwie szare komórki mózgowe. Wiem, że ja tutaj teraz uderzam w strasznie niefajny stereotyp, bo jego wypowiedzi są interesujące. Jego słownictwo nie jest takie totalnie płaskie i absolutnie podstawowe, to nie jest gość, który nie potrafi złożyć jakiegoś interesującego, dłuższego zdania, tylko jak najbardziej jest w stanie to zrobić i to robi. Co prawda przez to czasami mówi zbyt dużo i zbyt długo, ewidentnie lubi słuchać brzmienia własnego głosu, ale przynajmniej jest to interesujące zderzenie tego, jak sobie myślę, wyobrażamy przeciętnego zapaśnika. I podoba mi się to, jak gra tutaj Dwayne Johnson, bo on jest taki w tym wszystkim miększy, taki cichszy, nie jest taki otwarcie nabuzowany i przesadnie charyzmatyczny, tylko jest bardziej taki wycofany do wnętrza i jest to po prostu ciekawe. Ciekawsze niż to, co zazwyczaj Dwayne, John- Dwayne Johnson nam proponuje. No i przy okazji muszę powiedzieć, że The Rock z włosami wygląda bardzo dziwnie i moja imersja działała tak długo, aż, aż faktycznie postać Marka Kerra miała włosy. W momencie, kiedy przestaje mieć, to, to o, o, o The Rock, no, skończyła się moja imersja. Warto w tym wszystkim zaznaczyć coś, co myślę też zdajecie sobie z tego sprawę, że to nie jest do końca film w typie Karate Kid, to jest jedyne, co w tym momencie przyszło mi do głowy, czyli że jest turniej i nasz zawodnik, nasz główny bohater musi przezwyciężyć rozmaite przeciwności, żeby stanąć na szczycie, tylko tak naprawdę to jest dramat z elementami sportów walki w tle. I na to należy się nastawić, bo jak najbardziej jakieś tutaj sceny walk są, ale tak naprawdę ciężar historii jest w zupełnie innym miejscu i walka w tym filmie toczy się w czterech ścianach między parą ludzi, która chce być razem, ale chyba tak naprawdę nie bardzo się lubi. I są dla siebie okrutnie toksyczni, współzależność tej dwójki jest po prostu przerażająca i Emily Blunt, która jest właśnie tą drugą stroną tego konfliktu związkowego w duecie z The Rockiem, daje sobie radę naprawdę dobrze, chociaż nie mam tutaj aż takiej imersji, bo Emily Blunt wygląda jak Emily Blunt, ale to, co zrobiła bardzo, bardzo dobrze, to jest to, że jej postaci szczerze się nie lubi. I słyszałam takie głosy, że ludzie mówili, że oni w ogóle nie rozumieją, po co ten związek jest pokazany tutaj w taki sposób i czemu czasami dzieją się takie rzeczy, jakie się dzieją, czyli że oni się po prostu kłócą i wszystkim się wydaje, że to jest absolutny koniec, a potem zaraz widzimy ich znowu. No, no bo tak działają po prostu toksyczne, współzależne związki. No, no, Tak jest po prostu czasami w życiu. I to jest tutaj pokazane tak po prostu, bez jakiegoś koloryzowania. Wszystko odbywa się tak jakby in medias res, nie poznajemy ich na samym początku, tylko widzimy ich w środku, kiedy już jest tak sobie. No i tak przy okazji, oprócz tego, że to jest film o dramacie w związku, który zasadniczo powinien się zakończyć dawno temu, slash nie powinien tak naprawdę nigdy istnieć, to jest film o, o uzależnieniu. No, więc pod tym względem nie mogę powiedzieć, żeby tematycznie to było jakieś bardzo interesujące, bo myślę, jest cała masa filmów, które zarówno opowiadają o właśnie takich toksycznych, współzależnych relacjach, które powinny się były dawno skończyć albo w ogóle nie istnieć, czy też o uzależnieniach wszelkiej maści. To, że jest cała masa takich filmów i że jest cała masa dużo lepszych filmów. Dlaczego ten film pojawił się pod banderą A dwadzieścia cztery? Wydaje mi się, że to przez to, że tutaj jest taki specyficzny styl tego filmu i to zdeterminowało, że on trafił tutaj do A dwadzieścia cztery, bo A dwadzieścia cztery nie tylko lubi filmy, które z zasady są dziwne, ale też lubi filmy, które są takie bardziej artsy, więc to jest właśnie pod tym względem taki film, bo tak jak powiedziałam, on bazuje w dużej mierze na dokumencie o Marku Kerrze i, i właśnie przez to adaptuje niejako sposób kręcenia, tak jakby to był dokument. Kamera bardzo często, jeśli nie wyłącznie, jest kamerą z ręki, która porusza się za bohaterami. Jest bardzo mało cięć, co przyznam się, z jednej strony jest interesujące, ale z drugiej strony w pewnym momencie zaczęło mnie denerwować. Nie dlatego, że kamera się chybotała i to mogło być trochę rozpraszające, bo rozumiem, czemu poszliśmy w tę stronę i pod tym względem absolutnie to kupuję, tylko że czasami przydało się po prostu cięcie. Nie potrzebuję patrzeć, jak The Rock idzie przez minutę, czy jak w pewnym momencie bohater wyjeżdża ze sklepu i ładuje zakupy do samochodu. I historie właśnie tego pokroju mają często miejsce, przez co film może nie tyle jest nudny, co jest bardzo wolny i kula się praktycznie cały czas na takich bardzo powolnych, wręcz jałowych obrotach. Nie ma tutaj niczego bardzo ekscytującego, nie ma tutaj jakiegoś zrywu. To taka klasyczna struktura trzyaktowa jak najbardziej istnieje, ale nie ma tutaj jakichś takich wyraźnych wzlotów i upadków, nie ma tutaj niczego tak naprawdę jakiegoś bardzo ekscytującego, co jakoś by podniosło moją adrenalinę, spowodowało we mnie jakieśkolwiek większe emocje. I przyznam się szczerze, że środek tego filmu jest ciężkawy i dość nużący. Ja w pewnym momencie spojrzałam na zegarek i pomyślałam sobie, dopiero minęło czterdzieści pięć minut, nigdy stąd nie wyjdę. Ale jakimś cudem wyszłam, w końcu film się jednak skończył. Zastanawiam się też, co tak naprawdę ten film chciał interesującego powiedzieć, oprócz tego, że chciał pokazać Marka Kerra jako tę postać, która niejako stworzyła podwaliny dla sportu, który teraz jest bardzo popularny w Stanach i nie tylko. Ale co tak naprawdę oni chcieli powiedzieć? Co, co chcieli przedstawić innego, wyjątkowego, niezwykłego? Bo tak naprawdę to wszystko są klocki, które wydaje mi się już wszyscy widzieliśmy. Spo-, dramat sportowy, związek, który się chybie, jest na bardzo glinianych nogach, problemy z męskością, problemy z poczuciem własnej wartości, problemy z dragami.
Film oparty na faktach, eksplorowanie jakiejś takiej postaci, która nie jest może aż tak znana, jakby powinna była być znana, biorąc pod uwagę jej wkład w przyszłość, rozwój czegoś tam. No to ja to wszystko rozumiem, to jest okej, ale w ogólnym rozrachunku to nie jest nic specjalnego. To nie jest ani dziwne, ani interesujące, ani wartkie. Ot to jest dobrze zagrany film, bo naprawdę Johnson i Blunt stanowią bardzo dobry duet, gdzie ciężko jest mi tak na dobrą sprawę powiedzieć, żebym któremukolwiek z nich kibicowała, bo to nie są fajni ludzie. Ale oprócz tego, że film ma jakiś taki styl paradokumentalny, chociaż to nie jest taki paradokument, jak, jak moglibyście sobie wyobrazić, tylko że ma taki retro właśnie styl dokumentalny przez to, jak jest nakręcony, przez to, jakie filtry są trochę użyte w tym filmie i paleta kolorów. To oprócz tego jest całkiem kompetentnie zagrany, ale poza tym to, to no cóż, no, no dupy nie urywa. Nie ma tutaj jakiejś wielkiej tragedii, ot to jest po prostu prosta historia faceta, który nie może sobie poradzić z sobą i kobieta, której przeszkadza to, że chciałaby być pierwsza i najważniejsza i oczkiem w głowie i w centrum uwagi, a tak naprawdę nie jest, bo to, co ten chłop dostaje od życia w ringu, to jest coś, to jest poczucie adrenaliny i spełnienia, którego ona nigdy mu nie, jest, nie będzie w stanie dać i to ją po prostu denerwuje. No, no i, no i tyle, no the movie. Także ogólnie rzecz biorąc, to ten film zasługuje na takie mocne sześć w moich oczach. To nie jest straszny film, to nie jest zły film. Jeśli ktoś jest fanem Benny'ego Safdiego, no to powinien jak najbardziej zobaczyć ten film. Jeśli ktoś chce zobaczyć The Rocka w innej odsłonie i z jakimś takim potencjałem na może jakieś nagrody, no to jak najbardziej to jest pozycja, którą warto by było mieć na radarze. Czy na ten film warto iść do kina? W sumie to nie wiem, bo nawet scen, sceny walki nie są jakieś takie bardzo spektakularne, bo to nie o to chodzi w tym filmie. To jest tak naprawdę dramat sportowy, który jest skupiony na tym, żeby być przede wszystkim dramatem, niż żeby być filmem sportowym. Więc musicie wziąć na to poprawkę. No i tak jak mówię, kompetentnie zagrany, nakręcony w jakimś takim stylu, który ja jestem w stanie zidentyfikować, że to zostało zrobione bardzo celowo i zrobione bardzo konsekwentnie, ale oprócz tego to nie widzę tutaj nic tak naprawdę jakiegoś bardzo pasjonującego, o co by się trzeba było zabijać i wydaje mi się, że większość ludzi już myśli o tym w ten sposób, bo na seansie, na którym ja byłam wczoraj, to byłam ja i jeszcze jeden gość, więc tłumów się nie stwierdza. Ale pożyjemy, zobaczymy. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie jeszcze na chwilę na moim kanale, obejrzyjcie jeszcze filmik albo dwa, bo jeśli będziecie to robić, to dla YouTube'a będzie to sygnał, że treści, które tutaj zamieszczam, są ciekawe, wartościowe, będzie je chętniej pokazywał innym użytkownikom platformy, więc oglądając moje filmiki niejako przyczyniacie się do rozrostu mojego kanału, wzrostu popularności mojego kanału, za co z góry serdecznie Wam dziękuję. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Miejmy nadzieję, że jakoś tak w miarę szybko.